No to w końcu pierwszy raz w tym sezonie wybrałam się na rower. Jak się zbierałam, to miałam straszny kryzys, ponieważ przytyłam strasznie przez całą zimę. Jak nigdy. Że jak ubierałam te ubrania swoje rowerowe, to był moment, że miałam już wrócić. Jejku, ja się ledwo w to wszystko mieszczę. Plan jest taki, że być może zrobię dzisiaj około trzydziestu kilometrów. Jadę szukać bociana. Jeszcze w tym roku bociana nie widziałam. Podobno już są. I te, jak one się nazywają. Nie czaple, tylko... Nie, no chyba czaple. O, już nie pamiętam. No, to nie czaple, tylko żurawie. Będę jechać obok Zalewu Zemborzyckiego. Najprawdopodobniej, jak dojadę. Bo pierwsza górka przede mną i ja już mam zadyszkę. No nic. Grunt to się nie poddać. Kiedyś tutaj gdzieś niedaleko sobie mieszkałam, na ulicy Wołodyjowskiego. No, będę sobie teraz tędy jeździć. Jest trochę ścieżki rowerowej. Robi się już chłodno. Cieszę się ogólnie, że się ubrałam na cebulkę. Nie za ciepło, nie za zimno. Mam tylko nadzieję, że deszczu nie będzie. Fajnie, że już wiosna przyszła. Już mi brakowało tego roweru. No, tak zauważyłam, że ja się strasznie stresuję nagrywać, jak ktoś obok mnie przechodzi albo przejeżdża. Bardzo dużo mi to pomaga, jak sobie tak gadam do kamery, ale kiedy przestanę się stresować, to nie wiem. Tak jadę i wygląda, jakbym sama do siebie gadała. W domu to ja sama do siebie gadam, ale nikt tego nie widzi. Bum, bum, bum. Czy ten ktoś mnie widzi? Widzi. Widzi, widzi, widzi. O nie, gdzie ja wjechałam? Muszę zrobić koło. No nie, tylko nie to. Zapomniałam, że tu nie ma ścieżki rowerowej.
Ogólnie wiatr jest bardzo duży. Jadę zupełnie pod wiatr i ciekawa jestem, jak w ogóle to nagrywa, jaki będzie efekt z tym mikrofonem D J I Mini. Czy dobrze to będzie nagrywać, czy źle? Czy ja tu powinnam skręcić w prawo, czy tu w lewo? To zależy, gdzie się pierwszy zapali. Yy, dobra, jak będę wracać już do domu, to będzie już ciemno. I przy okazji przetestuję sobie taką lampeczkę, którą e, można tak na magnes przytwierdzić do kamerki. No ciekawa jestem, jak będzie nagrywać w ciemnościach, jak to oświetli. Nie, no chyba znowu źle pojechałam, bo tu się chyba skończy już ta droga. Coś mi się zdaje. Będzie trzeba przejść na drugą stronę. No nie, a ja chciałam tędy w prawo. Jak nad Zalew Zemborzycki. Trudno. Pojadę sobie pod kościół. Obok kościoła sobie pojadę Miłosierdzia Bożego. I tędy pyk, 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 w prawo, w lewo, prawo, w lewo. No nie, i czerwone. Muszę sobie poszukać gdzieś w Lublinie albo w okolicach Lublina, jakieś sprawdzić sobie jakieś strefy do latania dronem. I sobie potestuję drona. Dron na rowerze. Będę jechać sobie ścieżką rowerową wzdłuż, to znaczy w kierunku Zalewu Zemborzyckiego. Ciekawa jestem, ile jest ludzi o tej porze w środku tygodnia, no i w roku szkolnym. W końcu wyjechałam od tego zgiełku. Kurczę, tyle aut. Która to jest godzina, że do tyle aut? Widać mnie? Coś tam galanta widać. Ja nie mogę, jak ja się stresuję gadać do kamery przy ludziach. No ciekawa jestem, czy są te, jak one się nazywają. Boże, no nie czaple, tylko... Uff, jak one się nazywały? Oj, dobra, nieważne. Mam zaniki pamięci. Krótkotrwałej. Dobra, nieważne, znowu ludzie. Chowam się. Hu, hu, hu. Nagram sobie moje koło. A co? I już wiem, nie jadę jednak przy samym, to znaczy tak, kawałek przy Zalewie Zemborzyckim będę, ale skrócę sobie trochę trasę. Ja już nie mam siły. Która? Ile to kilometrów? jedenaście.
No nic, jadę zaraz do ulicy Głównej. Narażę się kierowcom aut. Strąbi mnie co drugi. Jakoś to będzie. Tu jest to osiedle, gdzie mogłabym mieszkać. Ulica Zalewskiego, no. O, tu są potem pola. Tu jest ulica Żeglarska. Zalew Zemborzycki. I podobno nie ma, ma już nie być tutaj żadnej budowy. Ale czy tak będzie? To tego nie wie nikt. Chyba nie wybrałam najlepszej drogi. Jezu, jest taki ruch, że to jest jakaś masakra. Jak przeżyję, to będzie cud. Ech, żałuję, że tędy pojechałam. Mogą pojechać normalnie ulicą, to znaczy chodnikiem. No już nie wrócę. Po prostu trudno. Mam nadzieję, że te auta to mnie widzą. Chyba pojadę jak ten rowerzysta. Ale nie no, jak ja tędy pojadę, to gdzie ja wyjadę? Nie. Trudno, niech teraz auta na mnie zwracają uwagę. Lampki mam. Z przodu, z tyłu. Odblaski mam. To powinni mnie widzieć. O, nawet ścieżka rowerowa. Ojejku, jak to dobrze. Ja to się jednak boję tak ulicą jeździć. Nigdy nie wiadomo, co za wariat będzie jechał za mną. O, tu jest w lewo przez las. Ale mam pokusę pojechać tędy. Ciekawa jestem, jaka tam byłaby droga. No normalnie mnie kusi pojechać tędy. Ciągnie mnie do lasu i ja tam chyba wjadę. Jadę. Uhuhu. O! I teraz galant zadowolony. Póki co. No, tak to ja mogę funkcjonować. Co tu jest napisane? Teren ochrony pośredniej, ujęcia wody podziemnej. Eee, dobra, jadę dalej. Ale jak pięknie śpiewają ptaki. Zatrzymam się na chwilę, może będzie słychać. No i pięknie pachną drzewa. No ale tego to nie, nie jestem w stanie pokazać, bo to trzeba poczuć. Może kiedyś ktoś wymyśli takie kamerki, przez które będzie można nagrywać zapach. Dobra, wymyślam jakieś głupoty. Nie no, cieszę się, że jednak wjechałam tutaj. Tylko nie wiem, co dalej. Co to będzie dalej? Kiedyś jechałam tą trasą i tam dalej było błotko. Także jak to będzie, to nie wiem ostatecznie. Ale wycinka lasów. Strasznie. Co oni tu zamierzają robić. Tam jest zakaz wstępu, ale tutaj nie ma. To jadę. Nie wiem, czy tutaj w prawo nie będę musiała jechać niedługo. Kiedyś jak jechałam tak do końca, to były straszne bagna, ale w sumie teraz deszczu dużego nie było. To może da się przejechać. piętnaście kilometrów za mną. To dzisiaj zrobię, myślę, że ponad trzydzieści. No, po takiej przerwie to ja jestem dumna z siebie. Nie powiem, żebym jakoś zadyszki nie dostała, ale w tym momencie nawet puls mam sto pięćdziesiąt osiem. Oj, bo to wszystko przez te kilogramy. Człowiek przez zimę je, przed zimą je i po zimie je. Ciągle tylko je. A potem strach się wybrać na ten rower. No trudno, ludzi nie, nie ma. To nikt mojego bebecha nie widzi. Najprawdopodobniej jakość nagrania będzie słaba, bo robi się już coraz ciemniej, ale przy okazji będę widziała, jak ta kamerka nagrywa, bo czwórka miała gorszą matrycę. Najgorzej by było, gdybym teraz spotkała jakiegoś zwierzaka, jakiegoś dzika albo co. To dojeżdżam już do Ćmiłowa. Przejechałam prawie dziewiętnaście kilometrów. Rower mam tak brudny i mam wrażenie, że waży o pięć kilo więcej. Wpakowałam się trochę w błotko. No, to ostatnia prosta. Mogę powiedzieć tak, że mój prywatny sezon rowerowy uważam za otwarty. Tak, wiem, wiem, niektórzy jeżdżą cały rok i tak dalej, i tak dalej. No, a ja jeżdżę od dzisiaj. Zrobię sobie kawę w takim kubeczku. Co tam filiżanka? Tutaj szykuje się kiełbaska. Będę jeść kiełbaskę. Zjem kiełbasę, wypiję kawę i jadę. Ogólnie nie czuję się dobrze z tym, że przybrałam tak bardzo na wadze. Tu niby się cieszę, że ruszyłam na rower, ale bardzo jest mi źle tak psychicznie, że, jest, że tyle mnie jest. O, objętości. Kurczę, no zimno mi jest.
No, także ludzie, ludziska, ruszajcie się, bo, bo zdrowo. No nic, to powinnam się cieszyć. Ta moja objętość mnie stresuje. Może zakryję sobie kurtką, to nie będzie mnie tyle widać. Kawa o tej porze. Cała noc będzie niespana. Jak nic. Kto normalny o godzinie osiemnastej trzydzieści pije kawę? I to tyle. Ale nikt nie powiedział, że ja normalna jestem. Wasko? Tak, jesteś u wujka teraz w gościach, to też dostaniesz smaczki. Poczekaj, poczekaj. Ja zjadłam swojego smaczka, teraz ty swojego. <gasps> Ała! No uważaj na moje palce. Siad. Zostaw. Zostaw. Mm-mm. Dobrze. W gościach zachowujemy się kulturalnie. Nie jemy łapczywie. Tylko tak wiesz. Tak. Tak. Nom, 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 nom. Oho, ślina zaczyna lecieć. Wasko, okej. No, no dobra. Zaraz zobaczymy, jak to będzie nagrywać. No tak, no tak jak lampka może służyć nawet, widzę. Fajnie. I no tyłek mnie jednak boli po tych siedemnastu kilometrach. A już tak się chwaliłam, że nic mi nie jest. Ale jednak wezmę tak teraz słabiej lampkę włączę. O, jeden, dwa, trzy. Czy to jest tak słabiej? Ja tylko na takiej lampce będę jechać. Jeżeli chodzi o... Nie będę uruchamiać lampki tej rowerowej, tylko będzie lampka ta właśnie przytwierdzona do kamerki. Ciekawa jestem, ile czasu ona będzie nagrywać. Ale jestem zadowolona z tej lampeczki. Ona bardzo fajnie oświetla mi drogę. Robię przerwę na zmianę rękawiczek. Wujek miał rację, żeby założyć od razu. A ja nie. Mądrzejszą będę robić z siebie. A co? O takie rękawiczki. Z długim rękawem. To znaczy z rękawem, co ja gadam. Z długimi palcami. Jejku, jak ja wyglądam. Jak jakiś żbik. Matko jedyna. Zapomniałam, że miałam testować lampkę. Teraz postaram się jej nie wyłączyć, aż padnie bateria. Wiadomo, że teraz jeszcze oświetlają mnie trochę lampy z drogi, ale mimo wszystko myślę, że efekt będzie dobry.
Wracam inną trasą, bo prawdziwy turysta zawsze wraca inną trasą. No i dobrym pomysłem było to, żeby zabrać na zmianę inną czapkę, cieplejszą. To jest tak właśnie, takie uroki początki, początków wiosny. W jedną stronę ciepło, potem wracasz i zimno. Jakiś tutaj wiatr halny ich zawiał. A nie, może tylko trochę. Ale na, ta lampka na tym światełku delikatnym to tak już słabiej oświetla, jeżeli chodzi o drogę. Trafiłam na ulicę Nadrzeczną jakimiś krętymi drogami. Zaraz zmienię lampkę na mocniejszą. To jest mocniej i jeszcze mocniej. Pięknie. Wezmę trochę w dół, chociaż niekoniecznie, bo ja tu nikogo oślepiać chyba nie będę. Jejku, ale daje mocy. Teraz tylko zobaczymy, ile czasu na baterii wytrzyma. Tylko tak, ta lampka na sto procent daje po oczach. Ona nie daje długiego światła, ale uważam, że kierowcy z naprzeciwka nie są zadowoleni. Nie, to nie tu. Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? Zabłądziłam. No nic, wjeżdżam w cywilizację. Tak mi przyszło do głowy teraz, że dzisiaj to nic ciekawego nie pokażę, nie? Jeżeli chodzi o tą trasę. Ale taki świetny pomysł przyszedł mi do głowy, że będę, będę zwiedzać Lublin na rowerze i właśnie będę pokazywała jakieś ciekawe miejsca w Lublinie. No i tak troszeczkę poza Lublinem, ale nie za daleko, tak w moich okolicach, bo w sumie Też za długo nie mogę sobie pozwolić na to, żeby wyjechać z domu tak częściej. No co, no bo mam psa, którym też się trzeba zaopiekować, nie? W niektóre miejsca mogę zabrać psa, ale wtedy muszę zabrać auto, bo on się do miasta nie nadaje. Mam kilka mapek Lublina, przygotuję się ładnie, coś powiem, coś pokażę, ale w ciągu dnia. Nie wiem kiedy, no bo sobie właśnie teraz tak pomyślałam, że przecież ja się wstydzę gadać do kamery przy ludziach. To w sumie nie wiem, jak ja to zrobię. Na razie będę pokazywała obrzeża Lublina. O, różne ciekawe miejsca poza wielkim miastem. Tylko tak z boczku, z boczku, z boczku. A potem ewentualnie, jak już się tak odważę mówić przy ludziach, to wejdę w środek miasta i będę gadać, opowiadać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Znowu tyle aut. O, ja się nie nadaję do takich tłumów. Już mi się odechciało tych nagrywek w mieście. Pojadę sobie teraz ulicą Północną. Za chwilę będę wjeżdżać, znaczy za chwilę, no jakieś trzy minutki mniej więcej mi to zajmie. Także już jestem coraz bliżej domu. Nie jest tak źle. Tylko tyłek boli. Już taka końcówka. Ja zawsze tak przy końcówce sobiutko, słabiutko. I znowu głodna jestem. Tak to jest człowieku schudnąć. Co z tego, że ja będę jeździć na rowerze, jak i tak po takim wysiłku zaraz robię się głodna. Do niczego to wszystko. Ja to nie wiem, czy ja to jeszcze jestem w trybie zimowym, jeżeli chodzi o to jedzenie. Bardzo często czuję głód. Ja tak nie miałam wcześniej. Nie byłam tak ciągle głodna. A teraz jestem ciągle głodna. No nic, trzeba marchewki jeść. Tak moja siostra mówi, że jak będę jadła marchewki, to coś tam, coś tam Że coś tam cukier się stabilizuje i takie tam różne. No, teraz to bym zjadła jakąś czekoladę gorzką. Nie, nie gorzką. Czekoladę z orzechami. To bym zjadła teraz. Na szczęście w domu tego nie mam, ale przy paczkomacie jest sklep. A kurczaczki. Może wytrzymam i nic nie zjem. Trzeba zrzucić te kilogramy, bo się ciężko schylać i buta zawiązać nawet. Niepotrzebnie zjadłam kiełbasę. Tą gotowaną. Niby gotowana, ale brzuch mnie boli po niej. Mimo że zjadłam, to jestem jeszcze głodna i nie wytrzymałam. I kupiłam sobie czekoladę z orzechami. Taka z orzechami, o. O, dobra. Ale dobra czekolada. Mmm, pychoczki. Zaraz będę w domu. O, jeszcze ktoś mi tu garaż zastawił. Ojejku, dobrze, że autem nie muszę wyjeżdżać. Klik. O. I teraz robię coś takiego, że robię o tak. Dęba staje i rower jedzie. Zaraz chcę jeszcze rękawiczki pokazać, jakie mam fajne. O, o te rękawiczki są naprawdę świetne. One dają dużo ciepła. Jaka to jest firma? Radwik. No, fajne, jeszcze odblaski mają. Polecam. Polecam też tą lampkę. Ona jeszcze tutaj świeci, wiadomo. Z Ulanzi. Jechało teraz na tym najsłabszym, to jest mocniejsze i najmocniejsze. I na tym najsłabszym od dziewiętnastej mniej więcej jechałam. dziesięć prawie. Jest godzina... Która to jest godzina? Która to jest godzina? dwudziesta trzydzieści siedem. No. Nie pamiętam, ile ona miała działać godzin, ale będę ją dalej testować. Dobra, kończę. Idę ja do domu.